W jaki sposób wysłać pracę przez Teamsa do nauczyciela, dodając załącznik ze swojego komputera? Słuchajcie, specjalnie na potrzeby tego szkolenia założyłem konto Janek Testowy. Tak się nazywa ten nasz uczeń, Janek Testowy. Tutaj mamy jego dane. Janek Testowy. I teraz, moi drodzy, mamy aplikację Teams, więc wchodzimy tutaj w Teamsa, albo jeżeli nie będzie, to mamy Teams tu. To samo. Klikam, otwiera mi się Janek Testowy, aplikacja Teams. Być może wyświetlą się tutaj jakieś tam reklamy, jakieś komunikaty, informacje przy pierwszym uruchomieniu Teamsa, więc poczytajcie, ewentualnie pozamykajcie te wszystkie okienka. Natomiast, moi drodzy, w jaki sposób wykonać to zadanie? No właśnie, Janek Testowy, mamy tutaj, zobaczcie, też taki zespół, bo nauczyciel utworzył zespoły i Janek Testowy należy do zespołu Janek Testowy, żeby było śmieszniej. No i teraz Janek Testowy już widzi, że ma w swoim zespole jakiś komunikat, jakieś zadanie, może coś tam się pojawiło, więc klikamy. No i moi drodzy, zobaczcie, przesłanie plików z pracy domowej. O, ucz się z ekspertami, znowu jakieś komunikaty. I teraz albo znajdziemy to w ogłoszeniach, ale w ogłoszeniach tutaj może być już dużo korespondencji i będziemy mieli problem ze znalezieniem tego, więc klikam sobie w zakładkę zadania. W zakładce zadania pojawi się zadanie dla Janka testowego. I zobaczcie, tutaj jest lekcja, zadanie, przesyłanie plików z pracy domowej, termin wykonania jutro dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć, więc klikam sobie na to. I teraz zobaczcie, przesyłanie plików z pracy domowej nauczyciel napisał. Następnie w instrukcji proszę o przesłanie pliku zapisanego na swoim komputerze i dodaj pracę. Więc klikam na przycisk dodaj pracę i teraz otworzy mi się okno. Mogę dodać swoją pracę z OneDrive'a, bo przecież mam dysk OneDrive'a. Mogę wstawić link, bo być może zrobiłem coś w YouTubie albo w czymś innym i mogę dać przekierowanie, bądź też mogę przekazać coś ze swojego komputera, z tego urządzenia. Więc klikam przekaż z tego urządzenia. I moi drodzy, załóżmy, że mam tutaj właśnie kwadrat w Scratchu wykonaną pracę, więc moi kochani, klikam sobie na ten element, klikam otwórz. Zobaczcie, ładuje się ten załącznik. Jeżeli się załadował, pojawiło się okienko gotowe. Klikam na gotowe.
I teraz, moi drodzy, to jeszcze nie wszystko, bo muszę tutaj kliknąć prześlij. Tutaj mam jeszcze jedną ikonkę. Zobaczcie, czytaj e, imersyjny, czytnik imersyjny. Tutaj mogę, żeby mi przeczytać tam całe zadanie, jak to wygląda. A włączmy sobie. No właśnie. Tutaj możesz dopasować ustawienia głosu. Wybierz przycisk odtwórz, aby rozpocząć odsłuch. Następna strona, dopasuj rozmiary tekstu, więc jeżeli ktoś ma problem ze wzrokiem, może sobie to wszystko powiększyć. Dopasuj liczbę wierszy, aby zwiększyć koncentrację uwagi, więc jest bardzo dużo możliwości. No i teraz zobaczcie, klikam sobie odsłuch.
Przesyłanie plików z pracy domowej. Termin trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć.
Pięknie.
Instrukcje. Proszę o przesłanie pliku zapisanego na swoim komputerze.
Więc zobaczcie, jeżeli już wiem, co mam zrobić, wracam sobie. Oczywiście nie każdy musi tutaj to klikać. I teraz, tak jak powiedziałem, słuchajcie, jeszcze ta praca nie została wysłana. Ona na razie została dodana, ale żeby nauczyciel ją otrzymał, to muszę kliknąć na prześlij. Kliknąć na prześlij i trwa przesyłanie. O, widzicie? Coś tutaj się dzieje. Poszło. Zobaczcie. Poszło i teraz zobaczcie, mogę jeszcze ewentualnie cofnąć przesyłanie, jeżeli zauważyłem, że coś źle zrobiłem, więc cofam. No to teraz klikam wstecz. No to teraz klikam wstecz i zobaczcie, mam przypisane, mam jedno przypisane plików z pracy domowej. Kliknę sobie jeszcze tutaj w ukończone, przesłanie plików z pracy domowej. Widzicie, mam podgląd tego, co wysłałem do nauczyciela. I teraz widzę, że przesłany plik jest, w razie coś mogę zawsze do niego wrócić, cofnąć. Więc przypisane, przesłanie plików i ukończone to, co już zrobiłem, to, co wykonałem. Więc wszystko mamy w jednym konkretnym miejscu. I teraz jeszcze jako ciekawostkę pokażę Wam, jak to widzi nauczyciel. Bo tu jesteśmy, tak jak powiedziałem, na koncie ucznia, a ja przejdę teraz do swojej aplikacji i zobaczcie, tutaj już mam komunikat, że coś mi tutaj przyszło. I teraz zobaczcie, mam przesłanie plików pracy domowej. No to klikam sobie jako nauczyciel Janek testowy i zobaczcie, mam do oceny Janek testowy, przesłano, więc klikam sobie, tutaj mam opinię, mogę już mu wystawić. Klikam sobie przesłano i zobaczcie, ja już widzę ten plik.
Muszę go pobrać sobie na komputer, bo niestety od razu on mi się nie załaduje, ale jeżeli będzie to w programie Word, będzie to w programie P D F, będzie to w Excelu, będzie to w PowerPoincie, będzie to zdjęcie zrobione z telefonu, nauczyciel od razu będzie widział zawartość tego i od razu będzie mógł napisać do Was informację, czy jest wszystko ok, czy trzeba poprawić. Załóżmy, że ja już sprawdziłem ten plik, że jest super, no to piszę wszystko ok. E, ocena sześć, załóżmy. I teraz zobaczcie, klikam zwróć, klikam zwróć. No i co się stanie? Za chwileczkę przełączymy się do konta ucznia. Zobaczcie, no to przełączam się na konto ucznia. No i teraz zobaczcie, cóż tutaj będzie. E, ukończone przesyłanie plików, zadanie domowe. Sprawdźmy. Zobaczcie, pojawiła się opinia, wszystko ok, ocena sześć. O, O C, nie dopisałem, przepraszam, moja literówka, powinienem to szybciutko poprawić. E, no i teraz widzę już wszystko, jak to wygląda. Jeżeli się okaże, że nauczyciel napisze, że coś jest nie tak, że coś jest źle, to zobaczcie, jeszcze raz otwieram, poprawiam ten załącznik, wysyłam, klikam prześlij ponownie. W ten sposób możemy się kontaktować, komunikować się z nauczycielem w bardzo łatwy, prosty sposób. Żeby nie było, to jeszcze, moi drodzy, szybciutko poprawię ten mój błąd. O C na O, dwukropek sześć, O. I jeszcze raz zwróć. No i szybciutko przechodzimy sobie na konto, na konto ucznia i teraz jeszcze sobie odświeżę to. I za chwileczkę powinna mi się pojawić informacja, że już jest ocena zrobiona w sposób prawidłowy. Teams mi się tutaj załaduje. Wchodzę sobie w zadania. Zobaczcie, mam tutaj przesłane, ukończone. Klikam sobie w zadanie i zobaczcie, ocena sześć. Mam nadzieję, że bez najmniejszego problemu będziecie potrafili wysyłać swoje prace z komputera do nauczyciela. Moi drodzy, ja dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.